Cześć, witaj w kolejnym odcinku vloga. Dzisiaj dam Ci prostą metodę, o której też jeszcze nigdy nie wspominałem, a jest to metoda, którą możesz wykorzystać do tego, żeby łatwo ocenić, którymi rzeczami powinieneś się zająć w pierwszej kolejności, co Ci się najbardziej opłaca w kontekście wyboru priorytetów, oceny zadań, które powinieneś zrobić w jakimś projekcie, czy w ogóle kiedy masz swoją listę zadań i chcesz się skupić, wybrać priorytety, ocenić, co powinno być zrobione szybciej, co może zaczekać, no to to Ci się przyda. Lub kiedy jesteś przytłoczony, to również, żeby odrzucić pewne rzeczy i skupić się na innych, zrobić to, co trzeba, no to ta metoda będzie pomocna, żeby dokonać takiego wyboru oraz może być pomocna we wszystkich decyzjach, które musisz podjąć i masz do oceny różne parametry, jakieś kategorie, jest więcej czynników, które wpływają na to, że dokonasz danego wyboru. Przykładowo oceniasz jakieś oferty współpracy lub podejmujesz jakąś decyzję zakupową, na przykład wybór sprzętu, jakiegoś laptopa, czy kupno samochodu, czy kupno mieszkania. We wszystkich tych decyzjach ta metoda może Ci pomóc. Metoda nazywa się MoSCoW i składa się tak naprawdę z czterech elementów. Pierwszy element to jest must, must have, drugi to jest should have, trzeci to jest could have i czwarty to jest won't have, czyli musi mieć, powinien mieć, może mieć i nie będzie miał. I w przypadku Twojej listy zadań, czy w przypadku wyboru priorytetów i tak dalej, no to powinieneś pogrupować sobie je właśnie na cztery kategorie. Czym muszę się zająć, co musi być zrobione. Druga kategoria, co powinno być zrobione, czym powinienem się zająć. Trzecia kategoria, co może być zrobione, czyli jak się nie zrobi, to nic się nie stanie, no bo muszę, powinienem, mogę. No i ostatnia kategoria, bardzo ciekawa, szczególnie w przypadku przytłoczenia, czego nie będę robił, co świadomie odrzucam i odkładam na później. I dzięki wpisaniu rzeczy w tą kategorię przestajesz automatycznie zwracać na nie uwagę i już świadomie odrzucasz część punktów z listy, dzięki czemu możesz skupić się na tym, co bardziej istotne i zająć się tymi rzeczami w pierwszej kolejności, przestajesz być tak przytłoczony. Więc to jest bardzo użyteczne. Natomiast jeżeli chodzi o decyzję zakupową, no to również przykładowo wybieram, nie wiem, samochód, no to co musi mieć ten samochód, co jest dla mnie najważniejsze, jakie parametry musi mieć, co powinien mieć, czyli super by było, gdyby miał i jest to dla mnie ważne, ale nie jest to najważniejsze, co może mieć, czyli fajnie jakby miał, no ale nic się nie stanie, jak nie będzie tego miał, i czego nie może mieć. Przykładowo nie może być SUV-em, nie? No to już odpadają mi wszystkie SUV-y, tak? Czyli jest to kategoria parametrów, których nie może mieć, albo laptop nie może być duży, nie może być matryca powyżej na przykład tam, nie wiem, 18, nie? No i już wiesz wtedy, jakich sprzętów nie szukasz, czego na pewno nie będziesz wybierał I masz parametry, na których skupiasz się najbardziej. I dzięki temu łatwiej jest Ci dokonać pewnych wyborów. Czy na przykład przyjeżdżają do Ciebie jacyś handlowcy z ofertą, no i możesz powybierać parametry, które są dla Ciebie najważniejsze danej oferty, czy współpracy, czy jakiegoś produktu, czegokolwiek, no to wtedy możesz skupić się właśnie, pogrupować sobie to w cztery kategorie, co jest dla mnie najważniejsze, co powinno być, ale nie zawali się świat, jak nie będzie, co może być, ale w zasadzie nie jest takie ważne i czego na pewno nie chcę. I to pomoże Ci dokonywać szybkich, trafnych wyborów i mieć pewność większą, że dokonasz właśnie tych właściwych wyborów w oparciu o Twoje rzeczywiste potrzeby. Ta metoda zresztą mogłaby być również pomocna od drugiej strony w sprzedaży, jeśli potrafilibyśmy wyciągnąć od klienta informację właśnie, co jest dla niego najważniejsze, co się dla niego dodatkowo liczy, co jest mniej ważne, ale fajnie gdyby było i czego na pewno nie chce, no to łatwiej jest nam też dostosować wtedy ofertę pod konkretnego klienta. Jak więc widzisz, ta metoda MoSCoW jest bardzo taka do wykorzystania w wielu kontekstach, jest uniwersalna i możesz wykorzystać ją wszędzie tam, gdzie będziesz musiał podjąć jakąś decyzję lub ktoś będzie musiał podjąć jakąś decyzję i chcesz, żeby ta decyzja była trafna. Tyle. To był kolejny odcinek z serii Daily360. Jeśli Ci się podobało, to zostaw łapkę w górę, komentarz i suba. I widzimy się jutro w następnym odcinku. Trzymaj się, hej!